Już zaczynamy.
A co, zapomniałeś nagrywanie włączyć?
No. Nie, te, nie ten przycisk.
<laughs> Klasyka.
Klasyka gatunku.
Okej, okej, okej.
Muszę się przyzwyczaić, no. Coś nowego się robi, wiesz. Idziemy wyżej czy na to piętro?
Dobra.
Nie, no tutaj, bo tam dalej nie ma przejścia, ale chyba słyszę smokera.
Wyżej, wyżej, wyżej. Bo rozdział się kończy helikopterem.
Boomer!
O, Grzybek, jak ty mi teraz zaimponowałeś. Czemu, Dying, jesteś na żółto?
Bo byłem obzygany.
No.
Kto cię obrzy... Kto mi zarąbał pigułki?
<laughs> Francis.
No pewno pacjenci z tego szpitala.
Albo pacjenci. Nie wiesz, że ten, e, na tabletki to ten, ludzie to polują.
No. W dzisiejszych czasach tak.
No.
Ty, kto mi zamknął drzwi na twarzy? Grzybek!
<laughs>
<laughs>
Te, wy w ogóle to ten.
Czekaj, patrzę, jaki tu jest komputer. O, już nie działa.
O, Hunter!
Hunter!
Będzie mi braciszka bił.
W ogóle jakie te Huntery są takie dziwne, bym
No.
Nie wiem, czy coś się na mnie zbagowało.
powiedział. Wcześniej takie nie były. Właśnie, albo to jest to z tym serwerem, bo zobacz, że tutaj na serwerze, to jak atakujesz tych specjalnych, to masz ten, paski życia.
Eee, będzie ciekawie. Boomer!
Bum, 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 boomer.
I have some uh, boom boom, you know.
Gdzie on jest? Wybuch? Wybuch. O, jak fajnie zwisa.
Chodźcie wyżej.
No, bo się dusimy.
Ale jaka fajna gęba taka, ten, obrośnięta tą pleśnią.
Krakowskie powietrze.
Ta gęba jak z tego rezydenta jakiegoś.
No.
Tego smokera.
Aha, wiedźma.
Na pewno trzeba przez nią przejść. Już to wiemy.
No tak, tylko... Aha, tędy nie przejdziemy, dobra.
Hunter!
Już nie żyje. O, si! E. Rura bomba! Czekaj, gdzieś tu widziałem rura bombę. Bom, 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 bom. Jest rura bomba.
No, gdzie ona jest? Gdzie jest ta wiedźma cholerna?
Jest wiedźma! Jest wiedźma!
Przepraszam, wygrałem Gribsona.
Na kogo zbierze agro? Wiadomo, że na tego, co nagrywa.
Aaaa!
Aha, i no i... I mnie obrzygali,
Znaczy wiesz, bo na P W nagrywa.
Jeszcze żyję, jeszcze żyję!
dobra.
Kurde, nic nie widzę. Smoker!
Dobra, uleczę się. Popatrzcie.
No, to poczekamy.
Pokowerujcie mnie.
To czekajcie, wezmę te dwie łyżki.
Ten tylko z budyniem jedzie.
Mołotow tu jest.
Yy, czekaj, gdzie to jest to?
Tu przed, tu przed tobą.
Dobra, mam.
Trochę im z...
O, amo, aleluja.
O dobra, tutaj trzeba się bronić. Już Huntera słyszę. Oczywiście.
Czekajcie. Aha. Rzucam Gribson, zdupiaj. Dobra. Kurwa, szybka ta winda, nie powiem, że coś.
No. Smokera chyba słyszę.
No właśnie też mi się to nie podoba.
Jest, za drzwiami.
Ło, kurczaki.
Więcej was zombica nie było,
Ło, co mnie tak
Co mnie, co,
nie miało?
przesunęło?
co mnie przywaliło?
Oj, coś mnie obrzygało!
O, boomer.
Coś mnie obrzygało!
O! Ale windy to by sobie wymienili.
No, na jakąś szybszą albo cokolwiek.
A wypadł dziadek.
Kurwa, no ko kogo nie obrzygał ten boomer?
Każdego obrzygał. Ja bym, ja bym powiedział tak, szybciej byłoby schodami.
Hmm. Dobra, ja sobie wezmę ammo, bo mi się już...
No, szybciej byśmy byli schodami.
No.
Czekaj, grzybek.
Dobra. Szara taśma i lecisz, co nie?
O kurde, nie w tą stronę wziąłem.
A ja przeżyję, spoko.
To masz te tapsy.
Dzięki.
Ty, ale chyba już jest winda, czy nie?
No pruję się.
To ona stanęła na czwartym.
No. Ach. Żeś tak wezwał, cholera.
Ja nie wzywałem żadnej windy. Coś słyszę.
Coś tu, coś, coś tu ryczy. Pistolet. Ten. Boomer.
Nad nami.
Ale kurde, jak się tam dostać?
Ten smok. Ty, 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 ja patrzyłem, czy mi się to wszystko dobrze nagrywa. A tu nagle smoker mnie od tylca.
Spoko, widziałem.
No bo ch- tak jakbyśmy potrzebowali się dostać na czwarte, panowie.
Tak, czy już nie wjechała? Nie, nie wjechała. O, mołotow biorę.
Boomer! O, wybuch.
No i elegancko, dobra. W tych czarnych pomieszczeniach to w ogóle nic nie widać.
Może. Polecam latarkę włączyć.
Znaczy, ja cały czas mam włączoną latarkę, tylko ten. Nie, jakby coś zapomniałem jeszcze.
No ale co mamy tu zrobić?
Nie wiem.
Przeżyć jak zwykle. To jest najniższą krajową.
No, niby tędy mamy, ale drzwi się nie chcą otworzyć.
Nie mówcie, że się zbagowało.
Smokera chyba słyszę.
<laughs>
Oczywiście, że słyszę smokera.
Stąd przyszliśmy, tak.
Ta, stamtąd, tam, tam, tam.
Tu jest też winda, ale nieczynna.
Może jakąś inną windę przez przypadek zrobiliśmy.
Tu.
Słyszę gdzieś hordę.
No i chyba...
Oczywiście, że słyszę hordę.
Nie. Ja, czasem nie trzeba jakoś otworzyć wspólnie tych drzwi, nie. Hmm. A kto klikał, żeby ten windę przywołać? Może musi kliknąć raz jeszcze.
No ja raz nacisnąłem i... O, boomer, wybuch.
No bo się respiał, co nie?
No to nic nie ma. Kompletnie tu nic nie ma.
No ty, no bez jajc.
Czyżby nam się ten poziom zbagował?
No nawet mnie nie denerwuj.
Może cały czas tu nie gra, bo te są, ale nie, to bez sensu.
Aha. Ciągnie mnie! Dziękuję.
O, o, spróbujcie wszyscy poklikać E.
No klikałem, klikałem.
Właśnie... Cóż to? Hmm.
A tu?
Coś tu na górze? Nie no, bez...
Tu jest dziura, trzeba chyba wyskoczyć tam na górę.
Smoker mnie złapał.
O kurde, boomer.
Gdzie jest dziura? Gdzie tą dziurę widziałeś?
Chodźcie zobaczyć, tu jest dziura na górę.
Aha.
No to, że na górę to wiadomo, ale jak tam chcesz wejść?
W tym pomieszczeniu obok też jest dziura.
No to zombiaki z tym idą.
No. Nie, mi się wydaje, że musimy znaleźć jakieś te schody na górę czy coś.
No mi się też zdaje, że muszą być schody na czwórkę, bo, bo, bo...
E...
Grzybek jest teraz y, w stanie bezczynna.
Wiem, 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 sekundkę.
Ty no, ale czekaj. Elevator, exit. It's you.
No ja może się tam gdzieś cofnę. Może tutaj jest jakieś to rozwiązanie.
Station. Nie no, wyżej schodów nie ma. Ty, no, no, no jaja nie, nie z tej ziemi. A wam się kiedyś zdarzyło, żeby się w tej grze zbagował jakiś ten? Level?
Właśnie szukam, czy to jest bug.
Właśnie ja dopiero zaczynam, więc y, trudno mi powiedzieć.
Powinniśmy znaleźć łom.
No proszę.
I łomem...
Wow.
E... Czekaj, łomem...
Tylko pytanie, gdzie jest ten łom?
Łomem...
No pewnie gdzieś tam jakimś... Chyba wiem, w którym pomieszczeniu może być łom. Wait. To będzie tu chyba gdzieś.
Śmierdzę troszeczkę, muszę się umyć. Łom, łom, kurwa łom. Z tego wynika, że my jesteśmy na czwórce.
O kurde.
Ale winda powinna się otworzyć. Nie będę kłamał. Mm, bo patrzyłem. Winda powinna się otworzyć.
Ty, wono, ode mnie, ty, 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 ty. Dobra, moment. Ja zrobię to, wy sobie odsuńcie, mam to gdzieś.
O, gdzie?
Mm, powiem ci, że do, dobrze kombinowałeś.
Nie.
Ale łom?
Dobra, ja sobie jeszcze sprawdzę to.
Cały czas się respią te specjalne. No. Te dwa zombiaki się to chyba pocałowały. Założę sobie, że ktoś, że przy jakimś łóżku jest ten on. O! Hunter! Nie to cholerstwo. Może w tym, prosektorium?
Nie, nie, tą windą mamy jechać. No ja pamiętam, tą
No dobra, ale
Czy
windą się jechało.
łom.
ten, e, łom. W prosektorium może był. Bo gdzieś ten łom musimy znaleźć.
Ja już nawet w kiblach sprawdzałem.
Pewnie to jest w jakimś takim oczywistym miejscu, a my tego nie widzimy.
A gdzie była ta wiedźma?
Właśnie, gdzie była ta wiedźma?
Bo ona na nas tu wyskoczyła, znaczy na mnie.
Znaczy nie, drzwi powinny się otworzyć po hordzie. Automatycznie. Więc się zbagowało. Nie, żeby coś...
No to co teraz robimy?
Czekaj, nie mamy tutaj coś takiego jak ten, restartować to czy coś?
Mhm. Bo drzwi powinny się otworzyć, z tego co widzę.
No ale przed chwilą mówiłeś coś o łomie.
Mm. Mm, tak, bo łom jest bronią O P i ten. Zawsze używam. No drzwi powinny się otworzyć.
O kurde, boomer.
No nie wiem. Co robimy?
Nie no, ja bym chyba zrobił coś takiego, że robimy cięcie i po prostu wracamy do tego momentu. Bo nie wiem, co tu innego zrobić.
Cień. Cięcie. No to dobra, no to już.
Bo nie ma in-, nic innego tu nie wymyślić.
To czekaj, co, co ja mam kliknąć? Do menu głównego mam wejść? Po prostu jeszcze raz kampanię odpalić?
Mhm.
Chyba ta. No to wtedy będziemy musieli znowu to, to wszystko robić.
A od, od samego początku gry?
Eee.
Nie, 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 nie.
Chyba ta.
Powinno ci pokazać od y, mapy po prostu. Od poprzedniego safe house'a.
A jest, jest szpital, dobra. Szpital będziemy mieć.
Tak, bo powinno otworzyć.
No to możecie do, dołączać.
Yy,
Dobra, to ja takie taktyczne cięcie.
to czeka.
Ja robię bez cięcia.
Dołącz gry. No po
No ja zrobię
Przestań.
prostu
cięcie.
Przestań, odejdź.
zbugowało nam grę.
Odejdź.
Dobra. Zbugowało nam niestety grę, widzowie. I tyle.
No to dawać, bo ja wiele czasu już nie mam. Bo ja mam jeszcze dwadzieścia minut. Max. Przestań skrobać tą łyżką, bo mi aż w mózgu skrobiesz.
<laughs>
Więc Maria, człowiek ze wsi wyjdzie, ale wieś człowieka nigdy.
Skończyłem.
Nie, zaczynamy od tego poziomu.
Co? Ty, no ale ja szpital dałem.
Kurwa.
Te, to czekaj, wróćmy, wróćmy.
Jeszcze raz. Moment, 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 moment.
Do głównego menu.
Graj ze znajomymi, utwórz poczekalnię. Tryb kampanii. Poziom trudności. Utwórz poczekalnię. Zmiana ustawień gry, mieszkanie. Szpital.
No. Ja sobie wybieram postać.
Czy dajemy od razu finał na dachu? Po prostu dajemy finał na dachu.
Nie, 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 bo jeszcze jest ten.
Nie.
Tak?
Szpital, bo tam jeszcze jest rozgrywka akurat.
Tak.
Zrobimy sobie czwórkę.
Okej.
Kurde, mam postać mi nie wzięło. Dobra, trudno.
Dobra, będzie zmiana postaci.
No,
Jak zwykle.
no jak zwykle zmiana jakiejś postaci. Dobra, jakoś to przeżyję.
Ja nie wiem jako kto...
Będę nie swojego koloru, ale będzie dobrze.
A, ja gram jako dziadek! Dobra, jesteśmy w szpitalu ponownie. Nie wiem, czy robimy sobie po prostu specjalne cięcie, czy coś.
Nie, ja idę, ja, ja idę, ja idę dalej, po prostu.
No ja sobie specjalnie cięcie zrobiłem.
Dobra.
Ja cięcie zrobiłem.
O, widzę na jolo.
Dobra, bez tego.
Jezu, wkurwiłeś się, widzę.
Bez, bez pierdolenia.
No to jak chcemy przyspieszyć, to chodźmy od razu schodami jebać.
Schodami od razu na... A nie, ty mi nie wejdziesz wyżej.
Tu, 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 tu. I tu tylko musimy przejść tam do windy.
Ty, ale ja tutaj jakiś ten. To w ogóle Zoe z tej, ze snajperki wysła.
Dobra, ale zaczekajmy na Foxa! Bo i tak mamy tego... Yy, tanka.
Ta, tanka macie? O, faktycznie macie.
Złaj, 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 złaj. To akurat on kościół. Ojoj. Leży, dobra. Dobra. Dobra.
Krwawa pielęgniarka mi się trafiła.
O.
Hmm.
Schody.
Dobra. O, shit.
No i doszliśmy prawie do tego momentu, co byliśmy. I po co było taktycznego cięcia?
No, trochę ten, bo i tak nam się...
Ja sobie zrobię, ja sobie zrobię.
Dobra.
Pamiętajcie, że tu zaraz wiedźma nam wypadnie.
No właśnie jej nie słychać.
Tak, ja wiedźmy teraz nie słyszę. Nie słychać jej, nie ma jej.
Ty, ale in, inaczej level nam za, za ten, bo są jakieś taśmy.
Nie, taśmy przedtem były.
Nie, tylko tutaj wychodzą. Dobra, stańmy przy windzie. Więcej was matka nie miała.
Smoke ryb. Te Hunter jak się tu czai.
Ty, ale Huntera jeszcze nie trafiliśmy.
A!
O!
Złapał, złapał, złapał.
Kurwa. O, sieczka, o kurwa.
O, jest, dobra. Jest winda.
O kur...
Zapraszam do windy, zapraszam do windy, zapraszam do windy. Albo nie, no jest, jest amunicja, jest amunicja.
Puśćcie. Mm. Puszczaj mnie.
Winda!
Puszczaj.
Winda! Winda! Chodźcie, kuźwa!
Leżę!
No, nie możemy.
Dobra, już cię podnoszę. No i winda nam się zbugowała, ewidentnie.
No, ale szybciutko naprawiliśmy błąd i tyle.
Co mnie bijesz?
A, chciałem cię uleczyć. Czekaj, to jego uleczę. A, dobra, masz.
A, to był Gribson.
O, dziękuję.
Tak.
Czekaj, <laughs> ja cię teraz...
<laughs> Takie, okej, ja wylecę jego, ja wylecę jego.
Dobra, Foxu kliknij. Nie mówcie, że będę czekaj. Dobra, kliknął. Nie mówcie, że się... Babo, przejdź!
Hmm. <laughs> Nie
Aha, fajnie nam się zbugowało.
Kurwa, co jest?
wierzę.
Nie, jedzie. Jedzie winda. Ale bez drzwi.
No widzę, że jedzie! <laughs>
U.
Jezu, dwa bugi.
Jestem ciekaw, jak to będzie.
Na dwudziestą ósmą jedziemy. Zajebista winda, nie żeby coś.
Antor.
Żeby nas tylko nie wyciągnął z windy. Pamiętajcie, bo wtedy możemy się zbugować.
No i...
No chyba się znów zjebało.
Teraz wyjść nie możemy.
A? Jo.
Jo.
<laughs>
Wiecie co, bo jako, że to cały czas nam się psuje, to ja polecam, że wejdziemy od razu do następnej po prostu. Czy nie?
To znaczy ja uważam, że w dwadzieścia minut i tak nie skończymy tego. Tak jak mówiłeś, więc ja bym podzielił, bo dwa odcinki ci spokojnie wam wyjdą, a my sobie akurat jeszcze raz zrobimy ten poziom, może się wtedy uda.
No to co? No to słuchajcie. No. Dobra, no to ja w takim razie kończę.
No.
Bardzo dziękuję wam za wspólne oglądanie, granie i tak dalej. Pamiętajcie o tym, że gram razem z Dying Foxem i e, z Grzybkiem. Zapraszam też do nich. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję i tak dalej. A już teraz napisy końcowe i na razie.
Dwa bugi w jednym.